Mężczyźni nie uznają tego, że kobiety chcą porozmawiać o emocjach.
Mhm.
Jakie emocje czuły, jak te emocje ewoluowały w ciągu dnia, bo mężczyźni zazwyczaj jak słuchają, że nie wiem, kobieta mówi, pokłóciłam się z Baśką. On mówi, dobra, pójdę do tej pracy i zrobię tam porządek. Ona mówi, nie chcę tego. Ja sobie sama zrobię porządek z tą Baśką, jak będę chciała. Ja chcę ci powiedzieć, że dzisiaj rozmawialiśmy o czymś i ona powiedziała, że jestem głupia i poczułam dużo żalu i takie poczucie miałam niesprawiedliwości, bo uważam się za mądrą ko- kobietę. I, I to nie chodzi o to, żeby właśnie mężczyzna wyrwał jej telefon i napisał do Baśki, sama jesteś głupia.
Mhm.
Tylko po prostu, żeby zrozumiał te emocje, a nie szukał rozwiązań. Dalej niestety dużo osób cierpi z tego powodu. I to jest ciekawe, że cierpi kobieta i mężczyzna, bo kobieta cierpi, że nie została wysłuchana, a mężczyzna czuje się odrzucony, że wygenerował takie rozwiązanie, że on to weźmie na siebie i sam napisze do Baśki, że jest głupia. No to, yy, a ona powiedziała, że nie, że nie chce tego, no to on czuje się unieważniony ze swoim rozwiązaniem.
Mhm.